Witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w,
So nice of you to join us.
e, w Matrix Path of Neo.
I believe we have something that you want.
I tutaj mamy kolejny moment, w którym braci Wachowskich ponosi wyobraźnia za bardzo. E, no i w tym, o ile ten utwór nie jest schizowy, to muzyka w tym, e, znaczy, co ja, co ja powiedziałem, o ile ten poziom nie jest schizowy za bardzo, to muzyka w tym...
I'm a little overambitious. No matter, there's
Neo, you take the right branch.
Co ty robisz, Neo? Ty tańczył tak dziwnie.
Neo, what happens to me does not matter. All that matters at this point is saving the Keymaker.
Jasne. Przestań tańczyć, Neo. Co ty robisz? E, chciałem powiedzieć, że o ile e, poziom nie jest za, tak za bardzo schizowy, tak bardzo znaczy się, e, to muzyka trochę jest.
I will
Dobra, pozbędziemy się od razu dwóch. Mam nadzieję, że post, że post będzie... Tak, chciałoby się. E, za bardzo nie wiem, co powiedzieć. Ja powiem, co do tej gry jeszcze może trochę powiem, że ja bym nie jestem jakoś ten specjalnie zły na twórców, że zmyślają, że tego nie było w filmie i tak dalej, bo gdyby ten, bo gdyby miało być tak dokładnie jak w filmie, to by wiecie, gra byłaby albo za krótka, albo zbyt nudna, no bo w tym, bo w tym momencie, no to po prostu to była jedna wielka bitwa w korytarzu.
So predictable, Mister Anderson. You're exactly where I want you to be. It is now time to dispose of
Fajnie. Jesteśmy dokładnie tam, gdzie, gdzie chcę, żebyśmy byli.
dispose of you.
Dobra, nie tędy. Myślałem, że tam był jakiś secret, ale nie było tego secretu. Mm.
Over here, Mister Anderson.
Jasne, nie wierzę ci, ale sprawdzę. Tak, widzę właśnie, że tutaj. Ciekawe co z tego, że on dobrze...
There, I see you, Mister Anderson. You can't escape me.
No to widzisz mi i co?
Cholera, chyba nie o to chodziło. Gdzie tutaj iść? A, bo jeszcze można skręcić tędy chyba. I owędy. Tak, bingo. I teraz właśnie musimy się sprężać, bo teraz yy, próbuję się ten Smith rozmnożyć, yy, używając do tego klucznika. Właśnie jak jest zagrożony, no to mamy jego portret się tak świeci fajnie. Znowu. Kurna. Pamiętam, że w filmie to chyba Morfeuszowi to próbowali, próbował Smith zrobić, ale na szczęście Neo w porę powstrzymał dziadów. Szybko. No teraz. Przed tym się wybronić. Gdzie jest klucznik? A, tam jest. No spoko. W ogóle to co ty tutaj robisz? Wypieprzaj stąd, kluczniku. Uciekaj stąd, a nie w tym pomieszczeniu ten siedzisz, no. Życie ci niemiłe, czy co? Nie myśl, że ja sobie, że, że wszystko załatwię za ciebie. Że ja tutaj wszystko za ciebie załatwię. Weź współpracuj chociaż. Wynocha, no, wynoś się. Tak, kurwa, tutaj rozmawiać z botami. Dobra, dokładnie o to mi chodziło. Tak, kucaj przed nim. Bardzo zabawny. Teraz to klucznik się trochę jak idiota zachowuje. Zresztą w sojusznicy tej grze nie, nie, nierzadko się zachowują jak idioci. Oj, zestarzałeś się coś. Smith. Kurwa, co się tak z nim pieprzysz? Zrób strike combo zwykłe już. Dobra, pora go zatrzymać. Kurwa. Jak ja tak się będę bawił, to chyba mi zaraz klucznik ducha wyzionie. Kurwa, trzeba tu podejść. Zostałeś tylko jeden, więc tak umrzyj, tak bym prosił. Łaskawie. No, nie wiedziałem, że się...
One thing we've learned is if one is not enough, then keep adding more and more and more.
Dobra, tam. Nie zrozumiałem, co powiedział, się skupiłem ten... Yy...
You may have stopped some of us, but we will just continue to multiply.
Nie pierdol. Kurwa mać. Ale on mnie wkurwia. A to cwaniaczek schował się.
Powiem, że ja mam takie wrażenie w tej grze, że ten Smith cały, to on z biegiem gry to on nie staje się coraz trudniejszym przeciwnikiem, tylko łatwiejszym. Ale może tylko moje wrażenie takie. No patrzcie, jak ja ich koszę ładnie. Chociaż komba mi nie wychodzą, ale to dlatego, że nie umiem ich wykonać. To jest tylko i wyłącznie... Dobra, pora trochę się skupić. Niestety nie udało się jeszcze tego trzeciego w to combo wciągnąć, a szkoda, bo jest zajebiste. No. Można ten... Nie, nie można, więc daruję. Ja się zbyt dużo bawię tymi mocami, zamiast się po prostu na napierdalać.
It's a dead end. Neo! Get them off of me!
Rzeczy same.
There it is, Neo.
Dobra, teraz chyba zmieniamy pomieszczenie, tak mi się wydaje. Pięknie ich kosisz, Neo. O, to jest zajebiste. That's cool. No nie mogę nic więcej powiedzieć. Zajebiste po prostu. Dobra, pierwszy etap za nami. Teraz kościół. Nienawidzę tego miejsca. Nie dlatego, że jestem jakoś negatywnie nastawiony do ludzi wierzących, tylko dlatego, że po prostu mam złe wspomnienia z kościołem. O. No, co tam gadać, no zosta- byłem tam ciągany jako dziecko, no i ten. I mi zbrzydł ten kościół. Prędko tam raczej nie zajrzę. Chyba że będzie jakiś ślub, czy... Chociaż nie, na ślub też raczej nie wpadnę. Sorry.
Neo! Up here!
Sorry, ale niestety nie. Zaraz kasuję tych gnojków. Teraz jest tyle utrudnione, że oni mają te cholerne Desert Eagle, których przeciwko nim nie można wykorzystać, bo wiecie, bo Smy... agent Smith to dalej jednak jakby agent, mimo że oficjalnie nim nie jest. To jest wirus. To znaczy coś w stylu... Pewnie bracia Wachowscy yy, chcieli stwo... yy, tworząc Smitha, to mieć na myśli wirusa.
Neo, he's got me! Hurry!
Cicho bądź, już do ciebie idę. Ja pierdolę. Teklu. Chodźcie na solo.
Let me out.
Zaraz was wypieprzę stąd. No, o to chodzi. Tylko że mi się spadło, co nie, nie jest zbyt dobrym znakiem. Znaczy, co nie jest dobre. No i po co strzelasz, Morfeuszu? Ty mi to powiedz. Wypierdalaj stąd.
Nie mam ochoty. Fuck, no co ty robisz? No niestety, Neo czasami nie słucha, to jest jeszcze wada tej gry. Czasami robi coś, czego nie chce, żeby robił. Ale tej gry to... Tej wady to chyba w każdej grze możemy się doczepić. A co tu trzeba było? Chyba trzeba było... Tak, trzeba czekać też klucznik otworzy jakieś drzwi. Ja pierdolę, jest na dole. Dobra, panowie. Jeszcze ciebie tylko z...
On the ground floor!
Sorry.
Move!
Sorry, ja nie, nie mam ochoty się z wami bawić.
Too dangerous.
Co kurwa?
Keep Smith away from the doors! It will buy us some time to get to the keymaker.
Dobra, to ja nie rozumiem. Jak może być niebezpiecznie, jak tu jest wybraniec? No powiedzcie mi to. No powiedzcie mi to, widzowie. Jak tu może być niebezpiecznie? Dobra, poczek... No, w końcu. Jeszcze ciebie tak elegancko skosz...
Another way.
No co za chuj.
No use.
Jak on śmiał. Jak śmiał nas tak zostawić. Dobra, pora się przestać bawić jak dzieci. Tylko z głową się zajmiemy problemem. Czyli wiecie, wchodzą aerial killing blow i tak dalej. W ogóle to jestem pewien, ale w tej misji to chyba powinien być jakiś limit czasowy. Wiecie, że przy-, bo w filmie coś było, że do źródła można się było dostać tylko ten. No właśnie, już klucznik to powiedział. Morfeusz ma połowę zdrowia, więc ja chyba spróbuję się stąd jak...
Use the other side.
Ja pierdolę. Co za kretyn. Dobra, koniec zabawy, cipki.
Ale nie wiem, jaki to tam Morfeusz kosi tych agent Smithów. Przecież to niemożliwe jest. Dla... Kosi Neo... Fa... Dzięki, dzięki! Właśnie chciałem się tutaj znaleźć. <laughs> Nie wierzę, Smith mi pomógł.
Where do we go from here?
Now there is good and bad. We are very far away from our goal. And what is the good news? That
No właśnie, chciałem usłyszeć to dobre wieści.
That will take us to our final destination. Then let us make haste.
Dobra, okazuje się, że jesteśmy zbyt daleko od...
This may be uh, a little dangerous.
How much more dangerous can it be?
No właśnie, chciałby... Sam chciałbym to wiedzieć. Co może być tak niebezpiecznego jak to?
There's your answer.
Oto, co jest niebezpieczne. Konferencja polityczna! Albo jakaś tam. Zobaczmy, co mu... co powiedzą.
And I firmly believe that these awful, horrible, violent video games are offensive to our most basic values.
Czy to jest Bush? Tak.
What the hell are you boys?
To zdecydowanie jest Bush. Fuck you, Bush! Wiecie, mówi... Aha, mówiąc Bush, nie mam na myśli tego e, z prezydenta sprzed kilku, z sześćdziesięciu lat bodajże, czy, tylko tego e, poprzednika Obamy.
We don't have time for this.
Ja jestem kompletnym przeciwnikiem Busha, ponieważ nawywoływał tyle bezsensownych wojen. Tak. Trochę mnie dziwi, że... A w sumie nie, to chyba były takie jaja, że wiecie, że Kościół mówi o przemocy w grach, w grze z przemocą. Jakie to zabawne.
Mister Anderson, there's nowhere to escape us now.
No pięknie. Kiedy on się tak szybko zdążył roz... Hm. Kiedy on tak szybko zdążył się rozmnożyć? Dobra. Za- pozabijam was stojakiem do parasola. Dla mnie spoko. Cokolwiek to jest. Nie no, mi się zawsze wydawało...
Neo, the keymaker!
You can't fight all of us, Mister Anderson.
Mi się zawsze wydawało,
Keep moving, they're everywhere.
Hurry up with that door!
że to są... E, że to jest stojak do parasola właśnie taki, wiecie. Że jak jest w, rest- w jakichś pubach na dworze, to są te jakby parasole i, i to jest właśnie taki stojak do parasola. Nie wiem. Zawsze mi się kojarzyło z, ze stojakiem do parasola. Wypierdalaj. Czemu nie wyjąłem kija? Przyda się on później. Zobaczycie.
Na razie oni są... Dobra, pora kończyć tą błazenad. Kurwa, oczywiście. Okej, rozumiem aluzję. Chyba nie chcecie, żebym wykonywał te kombo zabójcze dla was. Co jest w pełni zrozumiałe, więc dlatego zrobię z powietrza. Już mnie nie dorwiecie. Ale jestem cwany. No jeszcze ty zostałeś, gnojku. Właśnie fajnie jest pomyślane z tym Smithem, że on ma miliony kopii i chyba w sumie żadna nie jest ta prawidłowa. To jest tak jakby... Wszyscy są tacy sami, no to tak jakbyście wzięli chyba w, win w Windowsie albo na macOSie, albo na graficznym... No wiecie, na Windowsie albo na macOSie kopiuj, wklej. Coś takiego. Chociaż wy to bardziej Windows, bo ten w Polsce to jednak bardziej... W ogóle na świecie to Windows jest najpopularniejszy. Okej, teraz się przyda nam ten stojak od parasola. Teraz po prostu to będzie polegało na tym, że po prostu będą się zjawiać kolejni Smithowie i każda fala takich Smithów będzie e, po prostu będzie inaczej uzbrojona jakby. Jeszcze bardziej niebezpieczna. O, tak to po. Dobra, teraz was w końcu tym, tym
Don't worry, you will enjoy being one of us.
Nie śmiej się, bo to ci źle zrobi. Bo ci zęby powypadają zaraz. Zawsze lubię grę w kręgle. <laughs> Chociaż wolę bilarda. Kurna. Nie, dla mnie bilard, poker, zajebiste sporty dla mnie. O ile pokera jeszcze, o ile jeszcze bilarda można nazwać sportem, to nie wiem, czy pokera jeszcze można. Chyba można. Znaczy, muszę poznać definicję sportu.
I don't understand. This is impossible.
Hurry! Wait, hand me one of those.
Skąd ty masz granatnik? Nic z tego nie rozumiem. Ja i tak raczej z granatnika nie będę robił użytku, bo po co? Ja to zrobię w bardziej zabaw-, zabawny sposób.
Get to the keymaker! I'll cover you.
Dobra, chyba trzeba do was podejść, co?
Schowaj to. Kurde, ja chciałem mu tą broń wyrwać z łapy, ale chyba tak nie bardzo. Chyba nie bardzo, co? Kurna. Niechcący go e, zacząłem dusić, a agenci są zarówno w Enter the Matrix, Matrix jak i tutaj, to są oni odporni właśnie na to. A, pamiętam jeszcze, zapomniałem, kompletnie po cztery zapomniałem o jeszcze jednej grze z serii Matrix, czyli Matrix Online.
Soon I will be everywhere.
W sumie o nim się tak nie, wypo nie wypowiem za bardzo, bo w ogóle nie grałem w Matrixa Online. Nawet nie wiedziałem jak go... Chyba, chociaż nie, chyba można go było kupić w Empiku w dawniej. Mi się wydawało, że było pudełko z grą. Bo chyba to nie jest coś jak... Nie wiem, naprawdę nie wiem, co z tym Enter the Matrix... Znaczy z tym Matrix coś tam robiło. Więc ja się nie będę wypowiadał za bardzo te, na temat tej gry, gdyż po prostu ma, mało nie wiem. Widziałem tylko w sumie trailer i parę filmików na YouTube. I to jakieś pięć lat temu dobre. Czy sześć nawet. Jebaj go. Zaraz mu pozabieram te pukawy w końcu. Dawać ten fokus. Kiedy mi tak H P zdążyło zejść?
Get to the door!
Dobra. Wynosimy się stąd. No i to już koniec. To już powinno być koniec poziomu. A raczej na pewno to koniec poziomu. Dobra, już chyba po raz ostatni tutaj jesteśmy. Nie będę was oszukiwał. Albo przedostatni, ale raczej ostatni. Eee... Oczywiście apteczka nie ma powodu, żeby brać co innego.
Hello, Neo.
Who are you?
I am the architect. I created the Matrix. I've been waiting for you.
Why am I here?
I don't understand it.
There are only two possible explanations. There were five ones before me.
Everything was done as it was supposed to be done.
Either no one told me, or no one knows.
That's impossible. The prophecy tells us.
It was a lie, Marcus. Then why didn't you tell me about the architect? Why didn't you tell me about Zion and the ones before me? Why didn't you tell me the truth?
Because it wasn't time for you to know.
Who decided it wasn't time?
You know who.
I will not stand here and do nothing. I will not wait here to watch them die.
Choice. The problem is choice. The architect told me that if I didn't return to the source, Zion would be destroyed by midnight tonight.
Please.
Please.
You and I may not be able to see beyond our own choices, but that man can see past any choice.
I have since come to understand that the answer eluded me because it required a lesser mind, or perhaps a mind less bound by the parameters of perfection.
He doesn't understand them. He can't. To him, they are variables in an equation.
If I am the father of the Matrix, she would undoubtedly be its mother.
That's his purpose, to balance the equation.
What's your purpose?
To unbalance it.
It is interesting reading your reactions. Your five predecessors were, by design, based on a similar predication, a contingent affirmation that was meant to create a profound attachment to the rest of your species, facilitating the function of the One. While the others experience this in a very general way, your experience is far more specific, vis-a-vis love,
Trinity.
hope. It is the quintessential human delusion, simultaneously the source of your greatest strength and your greatest weakness.
I see that you are in love.
I'm not letting go. I can't.
Can you tell me what you would give to hold on to that connection?
Anything.
You give me Neo, or we all die right here, right now.
You are really ready to die for this man.
Believe it.
It is remarkable how similar the pattern of love is to the pattern of insanity. I should have known you'd send his bitch first.
Neo, it's Bane! He's psychotic!
Nothing this weak is meant to survive.
What do you want?
I want what you want. Yes. That's it, Mister Anderson. Look past the flesh. Look through the soft gelatin of these dull cow eyes and see your enemy.
It's impossible.
Not impossible. Inevitable. Goodbye, Mister Anderson.
Tak. I to, to nie jest poziom. To jest tylko animacja. Po raz pierwszy mam chyba w sumie okazję widzieć Neo poza Matrixem w właśnie yy, nie w filmiku, tylko w animacji gry, tak jakby. Wiecie, o co mi chodzi chyba. Mam nadzieję.
I wish you could see yourself, Mister Anderson. Helpless. Pathetic. Just waiting to be put out of your misery.
Tu jest właśnie coś dla mnie zrozumiałe. Oni nie są w Matrixie, a widział wizję kodu.
Can't stop me.
We filmie to było takie coś, że on jakby wszystko było z światła zrobione. Nie wiem, czemu bracia Wachowscy nie zwrócili na to uwagi szczególnej. No, koniec animacji.
The power of the One extends beyond this world. It reaches from here all the way back to where it came from.
Where?
The source. That's what you felt when you touched those sentinels. But you weren't ready for it. You should be dead, but apparently you weren't ready for that either.
I need time.
You believe you're fighting for something, for more than your survival?
You're a symbol for all of your kind, Mister Anderson. Blind Messiah.
I can see you. We're over the fields.
How do you know that?
I can feel it. I don't know if he'll reach the machine city. And if he does, I don't know what he can do to save us.
Illusions, Mister Anderson, vagaries of perception, temporary constructs of a feeble human intellect trying desperately to justify an existence that is without meaning or purpose.
You've never believed in the One.
I still don't. If you tell me we'll make it, I'll believe you.
We'll make it. Then why are you doing this?
I believe in him.
I can't. Not without you.
You will. I believe it. I always have.
And all of them as artificial as the Matrix itself. Although only a human mind could invent something as insipid as love.
I'm scared, Trey.
So am I.
Why, Mister Anderson? Why? Why do you persist?
If there's an answer, there's only one place you're going to find it.
Where?
You know where.
I know what I have to do.
You're gonna do something, you better do it quick.
What is he?
He is you. Your opposite. Your negative. The result of the equation trying to balance itself out.
What do you want? Peace. And if I can't stop him?
The future of both worlds will be in your hands.
It ends tonight.
Or in his.
You like what I've done with the place?
Neo.
He fights for us.
Te. Wszyscy fani Matrixa na pewno pamiętają tą pamiętną bitwę w deszczu, gdzie wszystko miało się skończyć.
Mister Anderson, I've been looking for you.
Ale sk- skończy się to wszystko w następnym odcinku. Tak więc mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.